Jeżeli chodzi o dzisiejszy gameplay, to gramy sobie na Master Tierach. Niestety w trakcie naszego challenge'u został Blitzcrank wybrany w enemy. Bierzemy sobie taką wielką kontrę, czyli Morgankę. Pewnie ktoś spyta, czemu Morgana? Michael, ty jesteś porąbany? Morgana D tier, a ty ją wybierasz? No moi drodzy, TFik, Blitzcrank, Fiddlestick i Sett. Cztery postacie szukające inicjacji jako pierwsze, a ty masz Black Shielda, który blokuje absolutnie wszystko. Dlatego czasami warto dopasować się nawet beznadziejną postacią do przeciwnika, tylko po to, żeby mieć o wiele łatwiejszy matchup. Także polecam serdecznie i życzę miłego oglądanka. W ogóle to jest bardzo śmieszny próg dywizji, bo mamy połączenie platyn jedynek, żadnego diamenta w tym meczu, a mamy master tiery. Nie wiem dosłownie jakie master tiery, bo tam nie patrzyłem na ich takie profile OPGG, ale po prostu widziałem te wszystkie obramówki, także bardzo ciekawie to wygląda. Zaskoczony jesteś tym finałem Worldsów? Troszkę tak. Spodziewałem się, że Gen.G to wygra, okazuje się, że Gen.G odpadło i Derix, które kiedyś chyba przytaczałem w C-tierze, w mojej tier liście tych wszystkich zespołów. O dziwo teraz, no kto wie, może nawet i zwycięży Mistrzostwa Świata. I ciekawe, czy Faker faktycznie zdobędzie te Worldsy w tym roku. No w sumie po takiej długiej przerwie, kiedy faktycznie nawet i Faker miał jakieś tam trailery, czy jakieś tam rzeczy, gdzie faktycznie występował jako taki triumfator, a ostatecznie nawet się na Worldsy nie dostał, no to może być bardzo, ale to bardzo niesamowity comeback. Zwłaszcza, że SKT przez cały, sorry, T1, zwłaszcza, że przez cały sezon Ligi Koreańskiej miał chyba wynik 17-2 albo 17-1, jakoś tak. A kiedy totalne finały? A to musicie zobaczyć rozpiskę, bo ja teraz szczerze mówiąc dopiero jestem z wyjazdu, wróciłem i jeszcze tego nie ogarnąłem. Poza tym i tak ja osobiście tych Worldsów nie oglądam, nie ze względu na to, że mnie to nie interesuje. Bardziej jest to bardzo późno, a ja mam na przykład na rano i niestety czasami nawet jak oglądam, to zamykam oczy i idę spać i nagle się budzę. Niby na chwilę idę spać, a wiecie jak to jest. Potem nagle godzina 9 i nagle nie wiesz, co się dookoła ciebie dzieje. Jest jeszcze T1. Spośród tych wszystkich to ja bym chyba na T1 stawiał właśnie. Dobra, kozak. No i właśnie o to mi chodzi. Black Shield. <laughs> Black Shield, guys. Totally Black Shield. No niby niewiele damage'a robię, no ale tak na dłuższą metę. No to z tym Fiddlestickiem bardzo łatwo mogę się tradować. Płońcie. <laughs> Ale łatwiutko. Gościu stał pół godziny w mojej kałuży i dostał tyle damage'a. A już się nie pozbierają chłopy. Będzie to imponujący finał, który mam nadzieję wygra Faker, ale no nigdy nie wiadomo. To są poza tym Mistrzostwa Świata. Tak Liga Mistrzów. Najgorszy zespół może wygrać z najlepszym. Mi dzisiaj Mundo strollował całego rankeda, bo mu 3 miniony zabrałem.
Jezu, to jest najgorszy zawsze mental takich graczy. No zabierzesz dwa CS-iki i nagle wyzywa ci rodzinę, daje FF-a, w ogóle wszystko inne. Starajcie się nigdy nie zwracać na takie osoby uwagi, albo nawet czasami napiszcie sry, tak losowo na czacie, bo wtedy ludzie wiedzą, że hej, że ktoś w sumie zrąbał i przeprosił za swój błąd, chyba zrozumiał, że zrobił no złe rzeczy, nie? Więc polecam wam takie coś naprawdę napisać, bo de facto to zmienia w ogóle światopogląd i bardzo mocno wpływa na morale drużyny. Ja szczerze liczę na T1. No tak, liczysz na T1, to kurde, gościu. To wystawiasz dom na jakiegoś bookmachera i teoretycznie wygrywasz dwa domy. Nie chcę nic mówić. Tiep to ja cię nie zmuszam do tego. Nie podpuszczam cię, ale na pewno tak nie zrobisz. I ostatnio gościu mówił, że czekaj, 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 bo tutaj Fidlak się kręci. Dobra. A raczej niestety go tak nie zabijemy, niestety. Nie, najgorsze jest to właśnie, że ja mam te... Najgorsze jest to czasami, że faktycznie nie mam jak pomóc moim sojusznikom. O kurde, jeszcze mi stuna wlepił, szkoda. Ej, marzy mi się tutaj kiwkę zrobić. Chyba że dałeś duże bounty typie. <laughs> No w sumie tak. To jesteś prawdziwy czymś? Ty prawdziwy jesteś? Ja myślałem, że to klon jest. O Jezu. Siema, co powiesz na temat Nasusa na saporcie? A to ta stara taktyka Trymbiego. No akurat Trymbi zaskoczył, nie powiem, zaskoczył tą taktyką na Worldsach. Taki perma slow jest bardzo dobry, jeżeli chodzi o takie duo na bocikach, nie? Że na przykład pod kogoś tam starasz się grać czy coś. No giga chat. Nie wpadłbym na to. Mimo iż gram w tą grę bardzo, ale to bardzo długo. Wiem, że to zabrzmi trochę dziwnie, ale nie polecałbym tego wybierać na solo kolejce. Jeżeli gracie competitiva czy coś, jasne, nie ma problemu. Ale jeżeli ktokolwiek próbuje to wygrać czy zagrać na solo queue, to robi naprawdę wielki błąd. Bo w tym momencie to jest wyćwiczone. To jest jakoś wytrenowane tak bardzo, ale to bardzo mocno na w sumie takich jakby sparingach drużynowych. I ja doskonale wiem, że to ma prawo zadziałać w jego rękach. I to jest takie trochę smutne, że ludzie wzorują się Worldsami. Wiadomo, prosy, tam profesjonalne cleary, również i dopasowanie się do przeciwnika, wszystko super. Ale czasami meta e-sportowa wpływa tak mocno negatywnie na solo kolejkę, że to jest smutne do oglądania. Na przykład kiedyś była MFK na saporcie, która była jakąś tam kontrą Zyry w sezonie 8, w sezonie 9 jakoś tak. I wtedy w półfinale, to chyba był nawet i mecz SKT, wszyscy od tamtego momentu grali MF-ką na saporcie. Wiecie, jaki to miał negatywny winrate?
Serio, to było tak negatywne, że jak każdy widział już MF-kę na supporcie, to już od razu dodżował. Bo to nie miało sensu grać tego rankeda, po prostu każdy dodżował i tyle, odpuszczał ten temat. O kurde. Się wyrąbałem niepotrzebnie. Imo nie powinno się wzorować e-sportem, bo to solo queue, a competitive to dwa inne światy. No to jest prawda. Niektórzy mówią właśnie, że e-sportowcy to jest idealny autorytet do tego, żeby robić to samo co oni. Natomiast nie zgodziłbym się, że tak jest w 100%. Bo faktycznie, jeżeli wzorujesz się przedmiotami, pozycjonowaniem się, wszystko super. Ale jak masz się dopasowywać nagle postaciami, które są u nich wyćwiczone, a u ciebie nie, bo ty je pikujesz tylko przez to, że to widziałeś, że jest broken, no bo mój ulubiony esportowiec to wybierał, to to kompletnie mija się z celem. Więc tak, zgodzę się z tym akurat przykładem, definicją, że taki esport jest spoko, ale tylko w jakichś takich przypadkach. Kurde, nie wiem, czy my to Samira, zejdziesz tu? No tak. Samira ma tak łatwe resety. No właśnie. Ja w ogóle dziwię się, że gościu do tej pory stał na bocie. Masz shielda i lecisz, gościu. <laughs> No i właśnie o to mi teraz chodzi, żeby być taką Morganką, która gra stricte supporta, który stara się grać pod swojego AD carry. Czy takie AD carry ze stunującym supportem i shieldującym supportem w lesie, to w ogóle ma raj na ziemi. Ten podrzuci, ten zestunuje, ten go ochroni, tamten jeszcze shielduje. No w takich chwilach to aż się chce AD carry grać dosłownie. Tak samo jak część myśli, że jak są dobrzy w Wild Rifta, to będą dobrzy w ligę. <laughs> O to akurat nie jest prawda. Liga Legend a Wild Rift to z tego co się orientuję ma zupełnie inną mechanikę. Te same postacie, wiadomo, koncept ten sam, że niszczysz Nexus, a tu chodzi o coś innego. Że w jednym momencie są na przykład te Erki chyba są w innych momentach, bo z tego co się orientuję Erka w Wild Rifcie jest od 5 poziomu, a nie od 6. A tutaj masz to na klawiszach na palcach, a tu masz na myszce i klawiaturze. Zupełnie inny aspekt ustawień. Cześć Drake. W Wild Rifcie dopiero Aatrox wchodzi? No wiesz, Wild Rift to jest niedawno stworzona gra. Porównując to do Ligi Legend, to faktycznie Wild Rift jest od niecałego roku na rynku, może nawet i półtora. Tak naprawdę dopiero co zaczyna rozkwitać ten etap, czy ta dziedzina gry. A LoL to już ma 13 sezon, to o czym my mówimy. Jak na moje nie ma sensu totalnie się bić. Możemy tylko i wyłącznie stać, stać, jeszcze raz stać i stricte defować. Bo nie dość, że mam zadłużenie w sklepie w runkach, chcę to jakoś fajnie wykorzystać, to jeszcze do drugiej strony powstaje za chwilę Drake. Jakiegoś ofensywnego Black Shieldika damy. Ło kurde, ale aż tak? Dobra, na pewno mamy jednego kilka.
Dobra. No i łatwiutko. Boże, chcieli nabrać taką Morgankę? Black Shieldzik? Widzicie, jak mocno stopwatch ma istotne znaczenie w dżungli. Zwłaszcza w takich walkach, jak próbujecie ktokolwiek wyłapać. Gdybym faktycznie nie zdążył tego nacisnąć, prawdopodobnie w ogóle cały, dosłownie cały fight byśmy przegrali. Łącznie z tym Drake'iem. Ale nerdem jesteś? Może nie nerdem, wariacie. Jedynie co jest jeszcze śmieszne w tym, że ja procentówkę cały czas nabijam moim przeciwnikom, że odpalam jakąś losową kałużę na nich i tyle. Ale nerdem jesteś jak Lewus? Słuchaj, ale czy poczucie... Co jest definicją nerda według ciebie? Bo ja faktu nie rozumiem. Czy tryharduję o tą rangę? W sensie fajnie mieć wyższą rangę niż niższą, okej. Ale mi na randze nie zależy, bo wiem, że sama przyjdzie. Może postawienie celu sobie to jest lepsze takie mobilizowanie siebie. A z drugiej strony jak masz po części wyrąbane w rankedy, bo grasz je i grasz i sprawiają ci one frajdę, to poniekąd wiem, że to jest lepszy, w ogóle lepsza psycha na w ogóle wbijanie wyższych rankingów. Dlaczego? Bo jeżeli masz wyrąbane, no to masz wyrąbane i trudno, no. Wyłapali mnie? Okej, no. <laughs> Nic się nie stało. Następny fight lepiej zagramy. Dobra, kupiłem Morelko, bo już posiadamy tak stricte dosłownie tą zonię, która jest naprawdę kluczowa. To wydaje mi się, że teraz świetnym elementem będzie skontrowanie postaci leczących. Nie wiem, jak to z Kai'Są, a na pewno Fiddlestick będzie piekielnie bolesną postacią, zwłaszcza w późnych etapach gry, dlaczego trzeba go bardzo mocno i bardzo łatwo skontrować. Kurde, serio? O, set tu jest. Dawaj go. Masz coś? Hook? No, ma akurat mobilitki, ale wydaje mi się, że... Czy my zabijemy Seta, czy nie? Gościu, weź się zlej pod siebie. Ej, to jest dobre, żeby się próbować po prostu nie bić. Chociaż, <laughs> co ja gadam, nie bić się. Nie bić się to może złe określenie. Chciałem powiedzieć, nie bijmy się, bo Drake za chwilkę, nie? Ale co ja tam mogę w ogóle gadać? Drużyna widzi wbite, to się wbija. Nautilus Morgany robią seta, fajne widowisko. Fajne widowisko to jest to, że ja wszystkie postacie w enemy kontruję. Jednym prostym pikiem. Nie wiem, odcinek może się nazywać Odkrył jeden prosty sposób, jak skontrować Master Tiery. Pozostali gracze go nienawidzą. To byłby świetny tytuł. Włączylibyście odcinek? Bo ja bym na pewno włączył. <laughs> Przepraszam. <laughs> Przepraszam. Miałem dobre. Ej, chodź, Urgot. Nie. Pułapkę możemy zrobić. No kurde, gościu pada na strzała przecież. O Jezus.
<laughs> Boże, ja cały czas mam to przed oczami, jak ja po prostu wyrolowałem mojego supporta. O dziwo wygraliśmy ten fight, no nie wyszło to źle, ale <laughs> ja zakładam, że jeżeli ja bym nie przefleszował, to prawdopodobnie ja bym umarł i kto wie, może Nautilus też. Bo on był tak jakby w połowie tego turecika, gdzieś w tym miejscu, więc możliwe, że ten drugi turet agro by otrzymał. Michał, bo rozmawiałeś o damskich skinach z Halloween. Ostatnie dwa męskie to Count Kassadin oraz Kledzik. No tak, ale reszta skórek to jest typowo damska. Ten, kto teraz przyszedł, jeżeli chodzi o transmisję, to mogę oznajmić, że wcześniej był temat poruszany, jak mocno Riot Games zmniejszył swoje zarobki i koszt dla graczy tak specjalnie. I rozmawialiśmy o tym, że powstawały specjalne skórki dla dziewczyn, tylko po to, żeby je, wiadomo, podsprzedawać na większą skalę. I większość skórek jest taka typowo damska, wiadomo z jakich celów. No grupa to celowa, widzi taką Ari, Czana, i takie tam rzeczy. No i na przykład, no Lasiu teraz zrobił research, za co dziękuję serdecznie, że na 16 ostatnich skórek dwie to były tylko i wyłącznie męskie. To sami widzicie, jaka to jest troszkę, no może nierówność to jest złe określenie, ale bardziej taki disrespect w stosunku do męskich postaci, bo mówię, męskie postacie są tak, no typowo omijane bardziej w LoLu. Ludzie lubią laski, ludzie lubią takie, nie wiem jak to powiedzieć, postacie z dekoltem na wierzchu. No po prostu jak to się nazywa, tak się nazywa. No. <laughs> Trzeba stwierdzić, czy przedstawić fakty jasno, no. Kurde, i ty padłeś? Dobra, lej pod siebie, wariacie. <laughs> Kij, mogę mieć 15-0 albo 0-20, ale jak zabiję raz, to mówię, ale ta postać jest turbo śmieszna. No a nawet nie mogę nic kliknąć, szkoda. Nie mogę nic kliknąć, ale z drugiej strony i tak jest za mnie worth, bo dwie osoby, nawet i trzy raptem za te dwie. Jest okej. Dobra, my tu gadu gadu o skórkach, a tu nadchodzi ostatni fight, widzowie. O kurde, nie mogę nic kliknąć. Dobra. Łatwo. Łatwiutko. Jeszcze łatwiej. O Boże, jak łatwo. <laughs> No i naszor, panowie. No i git, na miejscu Riotu też byś takie skórki wypuszczał? Oczywiście, że tak. Wiecie dlaczego? Bo to jest tylko i wyłącznie zwiększenie ich zarobków. Jeżeli twórcy gry odpuścili specjalnie tylko i wyłącznie kupno skórek za RP, czyli realne pieniądze i możesz sobie teraz za proste granie w grę zdobyć swoją ulubioną postać, to wiadomo, że musieli jakoś załatwić czy zniwelować tą lukę w systemie, którą sami sobie zrobili w zarobkach. Dlatego tworzą specjalnie takie, nazwijmy to, skórki, żeby mieć większe przychody. I to jest normalne, że oni tworzą grę nie tylko i wyłącznie z pasji czy coś, ale to jest również już ich praca i dzięki temu chcą zwiększać te swoje zarobki. Dlatego tworzą kolejne skórki do tych samych postaci. No bo nie wiem, skoro się sprzedaje taka Ahri KDA czy jakaś inna Kai'Sa, bo jest po prostu ładną, atrakcyjną kobietą, to czemu by nie stworzyć kolejnej serii też z tą postacią? Bo jest atrakcyjna, to pewnie też się tak samo sprzeda. A na przykład taki Veigar, czy jakaś taka inna postać z kategorii, nie wiem, Rek'Sai, to nie jest to postać z kategorii bardzo ładnych, atrakcyjnych, nie wiem, panienek z dekoltem na wierzchu i ma marne szanse, że się sprzeda tak samo jak jakaś Ahri. Mówię, że masz taki być, jakbyś mógł, to wyzywaj matkę tego, co cię zabił, jak zdechniesz i wal w biurko, jeszcze krzycz i będziesz taki jak Xayoo. No wiesz, no jeżeli mówimy tutaj o definicji Xayoo, to już się wypowiadałem, że to jest osoba, która świetnie trafiła w algorytmy i jak była luka pewnego rodzaju w streamach, bo te wszystkie toksyczne osoby dostawały faktycznie banicję, to Xayoo jako jedyny został. Jeszcze miał takie nawiązanie do gierki, która jest najbardziej popularna ze wszystkich w ogóle na świecie. No umówmy się, Liga Legend to jest najbardziej klikalna gra pod względem oglądalności, grania i zawsze jak się pyta typowego gracza, w co najczęściej grasz, to ludzie mówią, że właśnie w LoLa. Drugi, nie wiem czy jest CS-ik, bo po zmianach tych stron hazardowych to trochę spadło na wartości, ale naprawdę bardzo mocno popularny jest LoL, bo głównie jego plusem jest chyba darmowe granko. Tak mi się wydaje. Dobra, zabijamy tego Blicusia i nara. Niby master tiery, a i tak uda się taką Morganką wygrać grę. Wystarczy tylko i wyłącznie grać pod kogoś. Powoli się farmić, powoli skalować, budować procentówkę, a i tak jesteście w stanie zrobić i dużo damage'a, i dużo presji wykonujecie na mapie. No i teoretycznie przez to też również wygrywacie grę. Także sami widzicie, Morganka, jeżeli dobrze jest wykorzystywana, też jest całkiem sensowna. No i tym akcentem zakończymy to z wynikiem 9, 6, 24. Może jakaś losowa ta? Nie? O, trafiłem jeszcze za 580. Także GGWP. No i przejdźmy do podsumowania. Bo aż mnie ciekawi, ile damage'a zadałem. Dobra, 25 LP-ków. Całkiem spoko. Jak tu damage'owo? W miarę ok. Grunt, że więcej niż mój przeciwnik. A jeżeli chodzi o rangi, to na przykład tu było co?
To był OTP Kwidla? To chyba miał faktycznie zły dzień albo z tego flexa dopiero co przyszedł. Także sami widzicie, że Morganka ma potencjał pod to zestawienie, które prezentuje się teraz na ekranie. Polecam sobie przetestować, jeżeli ktoś szuka alternatyw wobec tego Blitzcranka, którego regularnie wam teraz polecam, to niech sobie to wybierze, potestuje z 2-3 razy, niech pogra i potem da znać w komentarzu, czy wygrał bądź przegrał. Subskrypcja, lajkacz, częściej wpadaj na transmisję oraz wspieranie kanału mile widziane i widzimy się w następnych odcinkach już niedługo. Także trzymajcie się, do następnego.